No, zagraliśmy dzisiaj nie lepszy mecz, ale jak, jak mówiłem wcześniej, teraz e, e, bardzo ciężko grać z takimi drużynami, które już, już ostatni, przedostatni mecze tak samo graliśmy w Sosnowcu, e, bo oni nie mają odpowiedzialności, nie mają e, za nic, za wynik, im to wszystko jedno. E, a my musimy, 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 musimy. I dlatego taki zagraliśmy mecz, bo chłopaki wyszli, rywale wyszli, jak, jakbyś graliśmy już ostatni mecz, jakby walczy, walczyliśmy o, o play-off, rzucaliśmy pod strzały. Zobaczcie, jaka było, no, to było naprawdę taki mecz. No, szczerze powiem, że oglądałem te wyniki, które ostatni mecz grali, ta, ta, grała ta drużyna i tak samo było w Jastrzębiu po dwóch tercjach dwa dwa remis, tak, później Jastrzębie wygrała cztery do dwóch. Tychy z nimi zagrało dwa zero, tylko wygraliśmy, tak. Później tak samo Oświęcim u siebie w domu trzy do jednego wygraliśmy. To nie tak łatwo grać takie drużyny, które cały czas bronią i grają na kontratakach, a my dużo podajemy podań, chcemy strzelić do pustej bramki. To jest psychologia taka, że chłopaki wyszli już do meczu, już wygrali, wygrali. To jest taka prawda. Sam byłem zawodnikiem i wiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że, że pojutrze będzie inny mecz. Także cieszymy się, że wzięliśmy trzy punkty i idziemy dalej.